Ave Legiony, sława i chwała, z tej strony H N Z I O i witam was na kolejnym odcinku z Tails of Iron. Mm, mamy dzisiaj uratować Kowala, także sobie to zrobimy. W poprzednim odcinku zdobyliśmy nową broń. Topór dwuręczny. Więc wydaje mi się, że już rozłupiemy tę kurwa drewnianą bramkę, co tam była na dole. Mhm, jasne, mordo. Domyślałem się,
Nothing like the feel of an axe smashing through tough wood. Redgi wondered if it would do the same to frog shields.
że tak.
And frog skulls.
Właśnie. A czy ja nie mam kurwa patroli zaraz? Nie, dobra, git. Hop, zapisik. Tu coś jest. Mm. Gorsza niż moja. Ole, zajebał. O kurwa. No pierdolej. Dobrze. Głowy lecą, co? Żabole. A, bo ten ziomek mi pomaga. No to dobra, nice. No, wstał. No pierdolę to.
The ranger was excited to help the king. An unforgettable tale to tell his children one day.
Koks. Uuu. Nie wiem co to jest, ale mam już tego kurwa prawie pięćdziesiąt. Pojebane.
The smith's hammer. He would never have dropped it willingly.
Dobra. Pora uwolnić kolejnego z braci. Bo braci się nie traci. <laughs> Yy, wybaczcie, mam jakieś problemy z laptopem, nie wiem, co się kurwa dzieje. No dobra.
Reggie was grateful for his help. He needed to get to his brother as fast as possible. Would he find him still alive in the tower?
No, nowy łuk. Mhm. Bloko, bloko i chuj, chłop się nazywa. Oła, kurwa, ty, bloko, bloko. No nie. Ole unik zajebał. Kurwa. No nie, no co ja odpierdalam. Jebana mać. Nara, bloko, bloko, kurwa. Ole, kurwa, pancerz. Ale będę miał fatrolę. Dobra, dawaj. To przechowamy. Nie, nie jest tak źle. Myślałem, że będzie gorzej. Jest i braszka. Braszka, braszka. No jasne, wiadomo. No góry, spoko.
The smith was alive, but the key to his freedom was held by Blocky Magoo, merciless leader of the Swamp Slayers.
Strzały. Mam pewnie fulla, co?
He squatted atop the tower, croaking orders to his clan.
No.
The village would soon be a ruin, and the frog spawn would feast on the dead.
Mhm. Wygląd możemy zmienić? Czy nie? Lol.
Mm, tak lepiej. Tu nie możemy. Tu też nie możemy. O, to by mi z wagi trochę zeszło jednak. To weźmiemy to. Jak nie ma różnicy. Czy jest różnica? Nie, nie ma. Dobra, git. Mm. Ty, tylko że ta zbroja jest pod żaby tylko, to niedobrze. Mm. Dobra. Fuj. Jakoś to będzie. Zapisik. Skrzyneczka widzę jakaś jest. To przeciwko czemu jest, kurwa? Ja pierdolę, nie wiem. Na razie tych przeciwników nie widziałem, więc sobie daruję tą zbrojkę. Ja pierdolę, kolejny boss. Oho! Kurwa, przeskakałem. Kurwy synu. No nie. Szybki jest. Kurwa, szybki jest. O kurwa mać. Aha, zapomniałem. Ała. Ała. Dobrze. Kurwa, niedobrze. Niedobrze. Ała. Kurwa. Środek gówno. Ała. <laughs> Ała, ale jesteś pojebany. Chłopie. Ogarnij się.
Ała, kurwo. No nie. Ała. Kurwa. Ała, ty gnoju jebany, no. Parowanie ryjem, kurwa, jak Gucio w Elden Ringu. O, ty kurwo złamana.
The foul corpse of Blocky Magoo lay lifeless on the floor.
Zdychaj.
He had croaked his last orders.
Ale pet. Ale tarcza dojebana. No już trochę fatrole robię. No dostał w pizdę. Kutas. No, zajdziesz, wariat? Op. Napij się. Zregeneruj butelę. Okej. Zapiszmy. Hop. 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 Siema braszka. No jaha, jaha.
Free of his chains, the smith would return to the Crimson Fort. The ranger would return to the lodge to begin to rebuild his guild. The young king thought he best check in on them both.
Mhm. No dobra. Lecimy do tamtego wariacika. Kurwa, zapomniałem o tych chujach małych. Tu, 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 tu. Opa. Opa. A muza już tam napierdala, ładnie. Zapisik.
Poison. Applied to any blade, it could affect enemies of any size, giving Reggie a much-needed advantage.
O! Zajebiście, tylko jakiś, czym jest lewy alt? Aha, czyli w dół. Spokój, to na jakiś czas jest. Dobra.
Ty to one shot jest, kurwa, z trucizną. Dobra, wariat, dzięki. Co to jest? Ja mam tego, kurwa, pięćdziesiąt jeden już. Ale muza. Dobra, idziemy do tego wariata. dwadzieścia chcesz? Chłopie, mam tego w chuj. Aha, dwadzieścia na jedną trutkę. Hmm. No chuj, zrób. Mam nadzieję, że do niczego innego mi to nie jest potrzebne. No i co tu jest? O, nic. Heh. O! Kasa. Poboczniaczki są.
Was there no place the grubs would not infest? Even the sewers were overrun. Any more of them in the kingdom would stink like the Froglands.
Dawaj, kurwa, wszystko chcę. Co, nie mogę wziąć dwóch na raz? Ale gówno. Dobra, zrobimy sobie jeszcze tego poboczniaczka. Nie! Weź tam najpierw zapisz. Zrobimy sobie tego poboczniaczka i wydaje mi się, że na dzisiaj będziemy już kończyć. Opa. Spadaj, gościu. No to tu. No co?
The young ranger warned the king what he was about to walk into. Grubs like these were not to be underestimated.
Kurwa, jebono. Śmieciu. Co to jest?
Dobra, dawaj.
The grubs were gone, and the stench was contained.
Co, to wszystko? Nie, to zajebisty poboczniaczek był. Mm. X D. I co, i teraz muszę zapierdalać tam do góry, nie? Okej. Hop. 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 I hop, kurwa. Prince of Persia. Dobra, zapiszemy. Pójdziemy do tego Luja. Po mojego golda. I co to? Zapalone czerwie. Dobra.
More grubs in the sewers. Redgi looked forward to a day when being king didn't involve so much time in sewers.
Mhm, tutaj. No dobra. Pyk. Zapisik. No, ale tutaj sobie zakończymy. Także dzięki za uwagę i do następnego. Elo!